Cześć wszystkim, z tej strony Ania i witam Was serdecznie na kanale OgarniamSię. Jesień, mimo że w tym roku wyjątkowo piękna i kolorowa, potrafi nas czasem zdołować. Czas powakacyjny wiąże się zwykle ze zwiększonym wysiłkiem, powrotem do szkoły czy na uczelnię, czy po prostu nowymi wyzwaniami. A prawdziwą sztuką jest złapanie tego balansu, dzięki któremu jesteśmy gotowi działać, a jednocześnie nie tracimy pogody ducha i jesteśmy po prostu szczęśliwi. Dlatego dzisiaj przedstawiamy Wam sposób na przezwyciężenie jesiennej chandry dzięki naszym dwóm dodatkom do planera, jak i organizera. Mowa tu o dodatku Rozrywka i Self-Care. Już po samej nazwie można wywnioskować, że ich używanie to sama przyjemność, a równie przyjemnym jest też fakt, iż nasze kalendarze i planery na rok 2022 są już dostępne w naszym sklepie, także możecie je w pełni spersonalizować, pobawić się wzorami w kreatorze i wejść w nadchodzący rok zorganizowanym i z pompą. A opcji jest ponad 20, w tym omawiane dzisiaj dodatki Self-Care i Rozrywka. Oba są absolutnie świetne, ale może zacznę od tego drugiego. W końcu kto nie lubi dobrej muzyki, filmów, Netflixa czy książek? W tym wkładzie każdy znajdzie coś dla siebie. Na początku znajdziecie nieco stron na zapiski o Waszych przeczytanych książkach, jak i tych, które dopiero macie zamiar przeczytać. A warto również wspomnieć, że te strony możecie na wiele sposobów personalizować. W tym przypadku wydrukowanie okładek książek, które przeczytaliście, będzie wyglądało bardzo efektownie i estetycznie. Ułatwiliśmy Wam również ocenianie, wprowadzając pięciogwiazdkową skalę. Następnie mamy sekcję filmową, która jest idealna nie tylko dla wielkich kinomaniaków czy posiadaczy nielimitowanych wejściówek do kin. Świetnie sprawdzi się jako tracker obejrzanych filmów, całych trylogii albo po prostu tracker naszych filmowych preferencji. Może jednak wolisz filmy romantyczne od horrorów, mimo że wydawało Ci się zupełnie inaczej. I w tym przypadku personalizacja jest również dziecinnie prosta. Nazwy filmów można pięknie wykaligrafować brushpenami czy kolorowymi mazakami. Kochasz seriale i obejrzałaś prawie wszystkie możliwe produkcje na Netflixie czy HBO, a może oglądasz je od czasu do czasu i nie chcesz stracić rachuby, na jakim odcinku się zatrzymałaś. Series Tracker w tym dodatku jest absolutnie cudowny i łatwy w korzystaniu. Po prostu zapisujesz tytuł i zaznaczasz sobie odcinek po odcinku. Strony są zaprojektowane tak, że nie musisz spędzać długich nocy na konfigurowaniu wszystkiego. A jeśli zaś marzyłaś o stworzeniu idealnej playlisty do szkoły lub jesteś mistrzem w wyszukiwaniu muzycznych hitów na Spotify, to nasze muzyczne strony pomogą Ci wszystko zorganizować. Czy to nowa piosenka usłyszana w radiu, czy Twój ukochany kawałek. Zapisz wszystko w jednym miejscu, aby tytuły już nigdy nie uciekły Ci z pamięci, a sama strona stanie się jedną wielką inspiracją. Zaś ulubione playlisty oraz ich zawartość możesz zapisać na przeznaczonej na to stronie. Rubryczki możesz fajnie pokolorować w zależności od samego nastroju piosenek czy gatunku, a może jednak jesteś miłośnikiem podcastów i towarzyszą Ci wszędzie, gdzie idziesz, Strona im przeznaczona również znajduje się w dodatku Rozrywka i działa na tej samej zasadzie co strona serialowa. Także jej konsekwentne wypełnianie to nic trudnego. No i strony eventowe. Wiadomo, jaka jest aktualnie sytuacja epidemiologiczna, ale nie zapomnijcie, że wystawy artystyczne nadal działają pod niewielkimi restrykcjami, a artyści już ogłaszają trasy koncertowe na nadchodzący rok. A wiadomo, jak to z koncertami bywa, tak więc jeśli nie chcesz przegapić sprzedaży biletów czy terminu eventu Twoich marzeń, to koniecznie zaopatrz się w tą stronę. A na koniec roku możesz podsumować całą wypełnioną zawartość w dodatku w ulubieńcach roku. Jest miejsce na muzykę, książki, filmy i wiele, wiele więcej. Ale jak wiadomo, wszystkie aktywności kosztują nas dużo, dużo energii i czasami potrzebujemy odpoczynku od otaczających nas intensywnych wydarzeń. I w tym momencie do gry wchodzi dodatek Self-Care, który daje Ci mnóstwo możliwości skupienia na Tobie i na Twoim komforcie. W końcu będziesz mogła postawić siebie na pierwsze miejsce i między innymi monitorować nastrój, śledzić aktywności, które dają Ci poczucie spełnienia, czy być wdzięcznym za wszystko, co sprawiło uśmiech na Twojej twarzy, bo w końcu nikt nie zadba o Ciebie tak dobrze jak Ty sama. Zacznijmy od dziennika nastroju. Specjalnie dla Twojej wygody został stworzony klucz, który sama personalizujesz, przypisując emocjom odpowiednie kolory lub zapisując nowe uczucia, które towarzyszą Ci na co dzień. To super opcja, która daje nam również możliwość refleksji nad naszym zdrowiem psychicznym i spokojnie, jedna strona wystarczy Ci na cały rok, przy okazji tworząc piękną ferię barw. Następnie mamy dziennik wdzięczności. Jest to strona, którą uzupełniasz codziennie, aby zacząć doceniać małe rzeczy, które Ciebie spotkały, a sprawiły, że na chwilę poczułaś się lepiej. Po prostu zapisujesz różne zdarzenia z konkretnego dnia i tyle. Wierzcie mi, z perspektywy czasu dobrze jest spojrzeć na kartkę pełną miłych wydarzeń. A teraz nadszedł czas, abym pokazała Wam tracker, o który pytacie najczęściej. Jest to Wellness Tracker. Jest on przeznaczony na aż 12 tygodni. Kiedy zaczniecie swoją sesję self-care? To zależy tylko od Was, bo możecie zacząć w dowolnym miesiącu i dowolnym dniu dzięki specjalnie zaprojektowanej stronie z elastycznym wyborem daty. Świetną opcją jest połączenie tej rozkładówki ze stroną Self-Care Ideas, gdzie możecie stworzyć własną legendę oraz zapisać nowe pomysły na osobisty self-care. Każdy kolor czy symbol będzie oznaczał konkretną relaksującą aktywność, a Wy, planując właśnie swój relaks, wpisujecie odpowiednie symbole w kratkę z danym dniem. Dzięki temu łatwo rozplanować sobie aktywności tak, aby ani nie przesadzić i aby wprowadzić fajną różnorodność.
A zaś pod koniec dnia w krateczkę możecie też wpisać ilość godzin, która została przeznaczona na odpoczynek danego dnia, aby wiedzieć, kiedy się zamęczasz, a kiedy zaś macie totalny dzień lenia. I Wellness Tracker można też połączyć z sekcją poranna i wieczorna rutyna, w której staramy się idealnie zorganizować swój dzień. Można wpisać konkretną godzinę czynności i to na cały tydzień, w zależności od tego, jak różnorodny jest rytm danego dnia. Super, prawda? W końcu każdy dzień jest inny i chcemy, by ta sekcja służyła nam jak najlepiej. Czasami po prostu zapominamy o błahostkach takich jak picie wody, zaścielenie łóżka czy uporządkowanie naszej przestrzeni. I z takim trackerem od razu czujemy się bardziej zmotywowani, a nasze rutynowe sukcesy możemy również wpisać w naszym wellness trackerze, choćby poprzez narysowanie słoneczka czy księżyca, tak jak zrobiłam to ja. A jeśli brakuje Ci wyzwań, koniecznie spróbuj sekcji wyzwanie 30-dniowe, idealne na śledzenie jakiegokolwiek nawyku i to nie tylko tego relaksującego. Może to być tracker rzucenia nałogu, medytacji, 10 minut biegania codziennie, czy mówienia codziennie ukochanej osobie, że się ją kocha. Super, nie? Tyle możliwości personalizacji, a miejsca na wyzwania starczy nam na bardzo, bardzo długo. A kiedy można zacząć kiedykolwiek, bo to Ty wpisujesz datę początkową, a nie kalendarz. A to jeszcze nie wszystko, bo w dodatku znajdują się jeszcze m.in. sekcje z afirmacjami czy naszymi ulubionymi rzeczami. Także warto zapoznać się z możliwościami dodatków Rozrywka i Self-Care i po prostu spróbować swoich sił w planowaniu przyjemności. I mam nadzieję, że właśnie ten filmik zachęci Cię do eksperymentowania w swoim planerze i że pokazał Ci nowe warianty organizacji. A my widzimy się w następnym odcinku na kanale OgarniamSię. Do zobaczenia następnym razem.